Przedstawiciele ugrupowań wchodzących w skład tzw. Paktu Senackiego, Koalicja Obywatelska, Nowa Lewica, Polskie Stronnictwo Ludowe i Polska 2050 zaprezentowali dwóch kandydatów, którzy powalczą o mandat senatora w kadencji 2023-2027. Wspólną decyzją tych ugrupowań będą to Wojciech Konieczny z Częstochowy i Krzysztof Smela z powiatu.
Cała demokratyczna opozycja w każdym okręgu do Senatu popiera jednego kandydata. Dla nas tu w Częstochowie, w okręgu numer 69 to jest pan senator Wojciech Konieczny. W powiatach wokół Częstochowy, w okręgu numer 68, naszym jedynym kandydatem, jedynym popieranym przez całą demokratyczną opozycję jest obecny starosta, pan Krzysztof Smela.
Wojciech Konieczny to senator RP obecnej kadencji.
Ja po wielu różnych spotkaniach z naszymi mieszkańcami sformułowałem kilka tez programowych. Na przykład poprawa sytuacji służby zdrowia. Służba zdrowia jest daleko odbiegająca od potrzeb naszych mieszkanek i mieszkańców i nie da się tego naprawić z poziomu samorządu. Trzeba to poprawiać właśnie w polskim parlamencie. Musi być to poprawione przez polski rząd. Za chwilę, wybierając naszych kandydatów do Sejmu i Senatu, powinniśmy zwracać uwagę, czy będą zabiegać o poprawę służby zdrowia. Podobnie jest z lepszymi, lepiej płatnymi miejscami pracy. Podobnie jest z sytuacją seniorów. I chcę, żeby ci kandydaci, którzy startują, a mam takie zapewnienie i ze strony Wojciecha Koniecznego, i ze strony Krzysztofa Smeli, żeby wiedzieli, czego chcą mieszkańcy, żeby wsparli również inicjatywę Kandydat Częstochowa, żeby opowiedzieli się za poprawą sytuacji w służbie zdrowia, za lepszymi miejscami pracy i za seniorami.
W tych ważnych sprawach mamy pełną zgodność. Nasi kandydaci do Senatu mają wielkie zalety, wiedzę. Pan oby przyszły senator Smela jest wieloletnim, sprawdzonym samorządowcem, dobry wójt, starosta i na pewno będzie wzmacniał samorządność terytorialną. Wojtek Konieczny jest czynnym lekarzem, wieloletnim dyrektorem szpitala dużego, walczy i oby miał możliwość jeszcze skuteczniejszej walki o to, co dla nas najważniejsze, o powstrzymanie rozpadającej się bezpłatnej opieki zdrowotnej.
Natomiast Krzysztof Smela to samorządowiec z kilkudziesięcioletnim doświadczeniem. O tym, czy Wojciech Konieczny i Krzysztof Smela uzyskają mandat senatora z tzw. Paktu Senackiego, zadecydują wyborcy, którzy pójdą do urn już 15 października.
Mam nadzieję, że tym razem skończy się ten tryb działania Senatu, który bronił Polskę przed niedemokratycznymi zmianami, przed tym, że polskie prawo było deptane. I tym razem Senat po prostu zajmie się naprawianiem Polski, czyli współpracą z Sejmem, gdyż demokratyczna większość będzie i w Sejmie, i w Senacie. Także to będzie zupełnie inny Senat, taką mam nadzieję, z zupełnie innymi zadaniami, z zupełnie inną pracą. Tak to musieliśmy się nastawić na to, żeby szukać gdzieś między artykułami ustaw, o co tak naprawdę PiS-owi chodziło, co tym razem chce zawłaszczyć. A teraz będziemy po prostu współpracować, żeby tą Polskę naprawić, żeby ją odbudować. Więc to mam nadzieję na zupełnie inną pracę w Senacie.
Tak, pewnie tak. Czuję się przygotowany. Ja mówię, 30 lat pracuję w samorządzie, więc jakby samorząd jest mi najbardziej bliski, ale Polska to nie tylko samorząd. Oczywiście bardzo ważny element i chciałbym ten samorząd wzmacniać, chciałbym go pokazywać z dobrej strony, ale wzmacniać nie tylko kompetencjami, tylko też finansowo. Nie wiem, czy to jest jakby podstawowe założenie, ale można tak odbierać. A poza tym to chciałbym poprawić naszą Polskę, przynajmniej mieć w tym udział. Poprawiać gdzieś tam produkowane prawo, nie powiem stanowione, tylko produkowane. Uczestniczyć w tym, po prostu z tej pozycji samorządowca doświadczonego dokonywać takich poprawek, abyśmy tu na dole z tego stanowionego prawa mogli jako mieszkańcy jak najwięcej wyrwać.